Hej, siemanko wszystkim, z tej strony Bulion Emergency trzy na Los Angeles Modzie. Jak widzicie tutaj hmm, mamy e, wypadek, wypadek, że po prostu jechał sobie nasz e, kierowca tira. Oczywiście pewnie z Polski na jakiś tam haju. No i przebijał się przez e, zalążki tych ulic tutaj, tej mieściny i wbił się w Burger Kinga, powiedzmy. O. Więc co? Na początku mamy tutaj e, rozbity samochód. Weźmiemy sobie techników w takim, takim malutkim e, pojeździe. E, oczywiście musimy wezwać sobie również e, straż pożarną. Gaśniczą oczywiście, z działkiem gaśniczym. Jeśli tak czterech. Policja. Najlepiej by było tak trzech, czterech, nawet dobra. Na bogato dzisiaj. Karetki pogotowia. Zmianę, taki kolor i taki. Bez różnicy. Pierwszy pojazd już jest na miejscu. Przystępujemy do akcji ratowniczej. Więc tak. Tu. Jazda mi tu. Ta muzyka, kurde, nadal denerwująca. Dobra. A wy podjedziecie mi pod Burger Kinga. Dobra. Wy wysiadać. Dobra. Raz, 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 raz. Policja. Zabezpieczyć miejsce wypadku.
On my way. We're on our way.
Tak. Wsiadać. Wy wsiadać. Się ładnie bawicie, dobra. Tutaj mamy dwie osoby, widzę, dobra. Jeszcze musimy wyciągnąć typa ze środka pojazdu. E, odeślij cywilów. Cywili. Nie cywilów, nie mówi się cywilów, tylko cywili. Bardzo ładnie.
On my way. Right away. On my way.
Odsunąć się wszyscy.
Here we go.
A tu zawracamy. Bardzo, bardzo ładnie. Dobra. <clears throat> Przystąpmy teraz do akcji ratowniczej. O, wyszedł typ. Aż się to sprawdzi do końca. Wysiadać. O. Nie ma opcji, żeby wyciąć. Dobra. Może być. Medycy. Dobra, ty się rozdziel tutaj, połóż go. Ty tutaj. Dobra. Chyba tutaj go gdzieś wyciągniemy albo do środka.
On the way.
Jeszcze bardziej, żeby tutaj jak coś wybuchnie, żeby nam nie uszkodziło. Dobra. I wy idźcie tutaj. Miejsce jest zabezpieczone. Ty głupia babo, gdzie mi tu chodzisz po tym plamie oleju? No i się proszę położyć. <clears throat> Dobra.
Wąż. Połóż się. Coś w dość dobrym stanie, jednak troszeczkę jeszcze ustabilizujemy to. E, wracając do stabilizacji. Wróć w końcu do tego szpitala. Ty! Halo, halo, co pani tu robi? No właśnie. Pięknie to wygląda. Znaczy źle to wygląda, o. Znaczy pięknie wygląda cała akcja, jak tutaj się dzieje, to no, Boże, no. Au, moje uszy. Tu, zabierasz tego typa. Wycieka jeszcze to cholera. Dobra. Czy to by było na tyle? Pięknie rozsyłasz. Ludzi tutaj pięknie trzymamy. I co teraz? Mamy się przygotować na wybuch czy coś? Aaaa, za blisko stali. Dobra, nic im nie jest. Gasło. Bardzo ładnie.
On the way. We're on our way. Right away.
Co teraz? No chyba koniec, nie? O właśnie, wykrakałem! Dobra, dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Do następnego razu. Trzymajcie się, hej!